No i ogólnie mamy tu takie rzeczy. Pokażę.
I znaleźliśmy tu skrzynkę, którą otwieramy.
No, co tam jest? O! Jezus.
Oj, jak znajdziemy wioskę, to te emeraldy są nam potrzebne.
No.
Będziemy się wymieniać. Jeszcze żelazo, które se... No i na lapis.
Sorry, że tak słabo widzicie, bo mi się ładuje telefon, bo mam 4%.
Nawet, ale może jeszcze będzie jakaś skrzynka.
Ej, dobrze, że tam poszłeś nawet.
No, jakbym tego nie zauważył. Dobra, teraz rozkopiemy i zobaczymy, czy jeszcze jakiejś skrzynki tu nie ma.
Kurde, ale jakość.
Bo przy tej części były mocne itemy,
Kurde. No, był.
które nam się przydadzą w przyszłości.
Ogólnie to jest taki długi film, będzie może trwał z 3 minutki.
3 minuty.
Teraz co będziemy robić? Właśnie jeszcze to rozkopujemy, ale zaraz nam się skończy łopata.
No, cała, ale te drewniane łopaty się bardzo, bardzo szybko.
Widzicie? No, ale w sumie nie widzicie, no jest czarny pasek. No. No.
Czerwony. Tu też są jakieś.
Kurde, mam za... O, właśnie drzwi. Drzwi.
Na jednego hita jest moja łopata.
No. I pozdrawiam Błażeja.
O, skrzynka!
O, pokaż mi ją. Musisz to rozkopać, co jest z góry.
A no tak, bo
No, czekaj, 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 bo ostrość mi nie łapie.
mapa do skarbu! Mapa skarb! Do skarbu!
No. O, ale no ja nie umiem iść do skarbu w sumie.
To jest łatwe. Dobra, szukam jeszcze jakiejś skrzyni.
Za chwilę będziemy kończyć ten film, bo no nie wiem.
Już całe rozkopaliśmy prawie.
No, jeśli chcecie zobaczyć tam tą część tamtą, to weźcie na mój kanał, tylko po prostu no poprzednie, bo poprzednie to były shortsy. No, więc no.
Widzimy się? Skrzynka widziałem.
Co?
Skrzynia.
Pokażę ją.
Widziałem, tylko rozkopię. A nie, to nie było drewno.
No i ogólnie, no kopiemy sobie, tak kopiemy i tak. No i za chwilę będziemy kończyć.
O, noc się już robi. O, cholera.
I też gówno widać, tak się w sumie składa. Czekajcie, zgaszę światło. No mamy tutaj.
Zrobimy sobie tu malutką bazę, bo jest noc. Ja rozkopywałem statek zamiast szukać owiec, żeby zrobić łóżko.
No i się prześpi i już będziemy kończyć ten film. Jeśli chcecie taki film, no to zostawcie 5 subskrypcji pod tym filmem.
Ale nie mam łóżka.
Jeśli chcecie taki film, który nagrywany jest z komputera, a nie z telefonu, no to zapraszam na kanał.
Ej, jestem koło skarbu prawie.
No, idziesz do niego? Dawaj, idź do niego.
Ale noc jest.
A nie masz nic takiego. Nie. No to... A nie masz... Ale masz skina w ogóle. <laughs> Dobra.
To trzeba wszystko zakopać, bo zaraz jest noc. Tu creepa jakaś przyjdzie.
To może widzimy się, jak będzie rano, bo będzie to długo trwało, więc no. W ogóle Krystian przerabia teraz bryłki żelaza na żelazo.
No nie.
No.
No, ale dwie to jest nic z tego nie można zrobić. Nie, mieczyk!
No.
Albo tarczę, tarczę.
Mm.
Kurde.
Nie, bo... Nie, sikierę zrób.
Siekiera niepotrzebna.
A wiesz, że więcej zadaje miecz?
No.
Siekiera znaczy?
Kurde. Nie starczyło mi, a jest noc. A wiesz, że noc trwa 7 minut?
Wow!
Ej, dobra. Jednak chyba mieczyk. Co?
Nie!
A siekiera?
A stać się...
A siekiera ile zadaje gdzieś? A siekiera? 9.
Nie stać się nawet na siekierę, no to zrób ten miecz.
Dobra, robimy. Dobra, i zrobiliśmy ten miecz.
No, więc tyle. I Krystian może zrobić sobie blok szmaragdu.
Ale mnie potrzebny, bo z villagerami będziemy się wymieniać.
Mhm.
Jeszcze poszukam może coś. Może coś jeszcze znajdziemy.
Sorry, że gówno widać.
No noc już jest, a noc trwa 7 minut.
Nara. No widzowie, no i chyba to by było tyle na dziś. Tyle mogłem zrobić, no więc na razie. Niedługo pojawi się kolejny film, tylko że z komputera. Nara.